Widząc nasze prace, y, ludzie reagują bardzo dziwnie. Jak można z papieru zrobić koszyk? I on jest taki fajny, taki sztywny, y, da się coś w nim przechować. Dla nich to jest y, wręcz nierealne, niemożliwe, tak?
Tak. Ludzie nam mówią, ludzie starsi przede wszystkim, jak przychodzą, że gdzieś kiedyś, nie wiem, te czterdzieści lat temu uczyli się czegoś takiego w szkołach. Że
Nie wiedząc, jak to się robi, zaczęli nam pokazywać, jak się skręca rurki. Stałyśmy na jarmarku świątecznym, stałyśmy obok siebie, a nie zafascynowała wiklina papierowa.
bardzo.
Zaczęła sama wyplatać, no i tak mniej więcej po pół roku zaczęłyśmy razem współpracować. Robimy dużo rzeczy dziecięcych, dla dzieci.
Dla dzieci.
Widząc coś ciekawego, e, dochodzimy do wniosku, że da się to zrobić z wikliny papierowej i po prostu to wyplatamy.
Bardzo często też robimy rzeczy na zamówienie dla klientów, czyli pod względem wielkościowym, kolorystycznym, kształtu, więc tutaj jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo elastyczne.
Pokażę, jak zrobić koszyk z wikliny papierowej, zaczynając od kręcenia rurek. Gazetę tniemy na paski i zwijamy pod ukosem na patyczku do szaszłyków. Zwijamy i końcówkę maźniemy klejem, tak żeby po prostu skleić, żeby rurka nam się nie rozkręciła. Patyczek oczywiście wyjmujemy i tak jest gotowa rurka. Smarujemy jedną rurkę klejem i wkładamy jedną w drugą. Po prostu je łączymy. Krzyżujemy rurki i łapiemy je na początku cztery strony, przeplatając raz jedną, raz drugą. Jedną na wierzchu, drugą pod spodem. Ważna jest rzecz, żeby one się krzyżowały pomiędzy. I tak już mamy złapane i teraz je rozdwajamy. W ten sam sposób. Przeplatamy raz jedną na górze, raz drugą na dole.
Mamy kolejny etap. Rozdwajamy rurki, czyli każdą rurkę y, oplatamy osobno. Tym samym sposobem. Raz na dół i do góry. Jedną w dół, jedna do góry. Musimy po prostu każdą rureczkę teraz osobno opleść tymi dwoma, którymi pleciemy. Gdy już upleciemy spód w takiej wielkości, jaką potrzebujemy, yy, naginamy rurki i oplatamy tak, tak żeby utworzyć kształt koszyka. Mamy wypleciony koszyczek i teraz trzeba go zakończyć. Ucinamy za rurką i tą samą też. O, wyrównujemy. Te stojące obcinamy mniej więcej na wysokość dwóch centymetrów pod ukosem. Pomagamy sobie patyczkiem i te ucięte końce wkładamy, odginając wcześniej zrobiony rządek do środka. I mamy gotowy koszyczek wykończony, który, który może służyć nam na cukierki, jako osłonka do kwiatka. Żeby go usztywnić i zabezpieczyć przed wilgocią, można go jeszcze polakierować zwykłym lakierem wodnym.